Dzień dobry YouTube, mamy dzień drugi. Właśnie wstał Mateusz. Cześć. My już od 2 godzin nie śpimy. Żarcie przygotowane, pierwszy posiłek zjedzony. Około 11 idziemy na trening, także <laughs> nie wiem, Mateusz, chyba ładujesz jeden ostry i gaz, nie? Generalnie zjem sobie dwa, także w sam raz po treningu. Nie wiem, czy to mówi, czy wleci <laughs> jakaś szama, czy nie wleci jakaś szama.
Nie wiadomo.
Wiadomo, zobaczymy. Dzisiaj trening push, także lecimy z tym i widzimy się pewnie na treningu.
Lepiej zawsze, o, to jest porada dla młodych. Zacznijcie od mniejszego ciężaru, nauczcie się poprawnej techniki, przyzwyczajcie cały aparat ruchu do właśnie wykonywanego ćwiczenia.
Jesteśmy przed siłownią. Chyba troszeczkę spóźnieni dzisiaj znowu. <laughs> 15 minut delikatnie, ale nic się nie stało. Chłopaki pewnie czekają.
Co dzisiaj ćwiczycie?
Dzisiaj ćwiczymy klatę, triceps, barki, czyli cały push. Jest Marek.
Tutaj cała ekipka.
Jesteśmy już na miejscu, zaczynamy rozgrzeweczkę. Muzyczka dobra leci, wajbik jest zajebisty.
Dzisiaj parami.
Uła!
Każdy ze swoją działką.
Ale dzisiaj to przypierdolimy. Jak my w ogóle my jesteśmy ekipą na siłowni.
Tak.
Jakbyśmy byli z jednego miasta, byśmy tak napierdalali non stop.
Ale to by było piękne, nie? Mieć takich kompanów.
Ty, takie vlogi nagrywać? Sam Sulek, myślę, by odpadł.
<laughs> Tutaj dziewczyny się ustawiają na trening dołu, tu chłopaki się rozgrzewają.
Zebraliśmy najlepszy spot, oświetlony jak trzeba. I będziemy robić te wszystkie ćwiczenia.
Dzisiaj zumba.
Tak. Dzisiaj zumba. Hantle. Ile tutaj hantle mają kilogramów? Jak chcesz wiosło zrobić. Paweł Kowalski powinien do ciebie przyjeżdżać. Wiosło robić.
O kurde, 120?
No.
Coś w ogóle tyle wyciska?
Nie no, wyciskać nie, bo są pojedyncze hantle.
Aha.
Ostatnio czuję coś tu piersiowy, kurwa, w tym miejscu. Przy spięciu.
Preludium do zerwania.
Co?
Preludium do zerwania.
Nie gadaj tak, kurwa. Ale tylko przy spięciu, nie? Nie przy rozciągnięciu. Rozgrzaliśmy się, także teraz idziemy na pierwsze ćwiczenie. Z tego, co słyszałem, są to Y-Rise'y. Tylko nie wiem, czy jednorącz, czy oburącz, ale to zaraz zobaczymy. Idziemy na linki i robimy.
Oby nie jednorącz, błagam.
<laughs> Zobaczymy. Ale więcej ćwiczeń na pewno nie będzie jednorącz, bo robimy klatę, no to jedynie barki, może triceps. Aczkolwiek to można zrobić w różnych konfiguracjach, także linek też jest tutaj sporo. Wszystkiego jest tu sporo.
Co takiego? Znowu jednorącz?
Y jednorączno.
Znęcasz się nad nimi.
Tak ustaliliśmy wspólnie.
Co?
Że on jest naszym szefem.
To jest szef.
Tutaj patrz, mamy trenera. Jest trener, jest trener. Także zawsze trenujemy z trenerem, a w razie współpracy zapraszam. Tutaj możecie na przekierowanie na Instagrama albo maila.
Tak. Instagram chłopaków też.
Tak jest, także tu będzie na pewno napisane. Dobra.
Tutaj pierwszy Instagramik, tutaj drugi i tutaj trzeci. No i czwarty.
Co?
Czwarty jesteś. Co teraz robisz?
Rotatory. Najlepszy kadr. Jak z teledysku, teraz dronem w górę lecisz.
Dajesz jeszcze.
Tak, jeszcze.
Każdy pod okiem trenera.
Ostatnia seria. Lecimy bez pauz. Czyli ostre szarpanie i ciężkie.
Be careful, please.
Nie, to wiesz, śmieję się, po prostu bez pauz.
Śmieję się, bardzo. Zanosisz się śmiechem.
Ale już czuję dobrze te barki.
Już?
No, jak się tutaj dobrze dopnie i na linkach. No, no.
Co to za odpoczynek?
Musimy poczekać, żeby krew odpłynęła.
Tak? No dobra.
Dawaj.
Ja nie wiem, czy z waszym dzisiejszym tempem będziemy ten...
Teraz hardkorowa. Będzie dobrze, będzie dobrze, już wycyrklowane. Dawaj, ogień, tak, i góra. Tak. Tak jest.
Pokaż, jak ciężko trenujesz. <laughs> Tutaj trener czuwa, dzisiaj trener Chrabołowski.
Dawać, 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 chłopaki. Tak jest.
<laughs> To co robicie teraz?
Dokończymy jeszcze rejsy i lecimy z wyciskaniem na hamerze.
A ile serii rozpiętych? A, no.
Dobra.
Zamieniliśmy sobie właśnie Smitha. Chłopacy już robią na co dzień, więc jak musimy skorzystać sobie z innych maszyn, to sobie skorzystamy z czegoś nowego.
Dobra.
Dobra, lecimy na rozpiętki na butterfly'u. No i co? I zobaczymy później jakieś wyciskanie na hammerze na pewno.
Ja mam pytanie, jak rozpocząłeś swoją przygodę z kulturystyką?
Przygoda z kulturystyką to jest dobre pytanie. W zasadzie zacząłem trenować w domu, tak totalnie, jak taki laik, zacząłem robić brzuszki, jakieś tam pompki, których tak naprawdę nie byłem w stanie zrobić, tylko po to, żeby zgubić brzuch i myślałem, że te brzuszki pozwolą mi na spalenie tkanki tłuszczowej dookoła brzucha. No, jak to się później okazało, to było niemożliwe i tak drążyłem temat z roku na rok coraz dalej. No i to wynikło już tak samo z siebie później.
The engine, I'm never second guessing. I just do what I was destined, 'cause I feel I got the blessing. Persistence and obsession, that's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop.
Jeszcze, dobrze, dobre powtórzenie, dawaj.
Dajesz tam, się nie męczysz w ogóle.
Tak. Leciutko dopinasz, masz siłę tutaj. Dawaj jeszcze. Jeszcze, jeszcze, dopinaj klatę. Mocno. Tak. Dawaj, dawaj, jeszcze, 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 tak. Jeszcze robisz, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tak, mocno, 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 jeszcze jeden. Tak, mocno, mocno, mocno. Tak jest. I odkładasz dalej.
O, ja pierdolę. Aż mi okulary zaparowały.
Lekko.
Okulary zaparowały.
Dobrze tutaj siłowo. Sporo zrobiłeś.
No, coś tam poćwiczysz.
To też zabawne, że czasami na danej dźwigni może być silniejszy na przykład na klatę w czymś, ale już na innej ktoś cię może jebnąć.
A u mnie dzisiaj klata słabo, bo kończyny długie, nie?
No, no.
Takie, tak jak ciągnie na przykład super.
Ale wiesz, tu masz taki ruch już inaczej jak musisz wyprostować, nie?
Niż to pchasz, no. Dokładnie.
Lecimy drugą.
A ty co się opierdzielasz?
On udaje, że ćwiczy.
Ja lecę.
Tak.
<laughs>
A ty jak rozpocząłeś swoją przygodę z kulturystyką?
Ja, wiesz co, ja chciałem być zawsze wielkim chłopem i w sumie zaczęło się tak, że miałem kontuzję grając w piłkę nożną. Mieszkałem wtedy w internacie, kupiłem sobie dwa hantelki i w sumie tak to się rozpoczęło, że zobaczyłem, że kurde, na dwóch hantelkach udało się zbudować taką sylwetkę i poszło to tak dalej. Nie? Zrezygnowałem z piłki i zakochałem się w kulturystyce. <laughs>
Jednak to i sylwetka dobrze wygląda.
No o to chodzi, nie? Mówię, to był taki, mówię, punkt motywacyjny, że nie byłem w stanie się oprzeć dalszemu procesowi, nie?
Fajnie.
To prawda.
A ty jak rozpocząłeś swoją przygodę z kulturystyką?
Ojej. Na początku studiów. Na początku studiów stwierdziłem, że już wystarczy mi imprezowania, tak chyba po pierwszym albo po drugim semestrze. No i że muszę gdzieś wrócić sobie do jakiegoś sportowego trybu życia. U mnie się zawsze coś przeplatało, no nie jakimś tam dużym poziomie, ale zawsze, nie wiem, jakieś pływanie, narty, piłka, siatkówka i tak dalej. No i gdzieś tak po pół roku, roku studiów mi zaczęło tego brakować. A że z kasą było krucho, to wybrałem właśnie siłownię, jeszcze po głowie mi chodził boks. Ale to się wiązało z większymi kosztami, bo trzeba by na jakieś zajęcia chodzić i tak dalej.
Mhm.
No i tak zostało już.
I nie żałujesz?
Nie no, 10 lat już jakoś chyba.
Super.
Albo nawet trochę ponad. Nie, nie żałuję, gdzie tam. <laughs> W sumie poszedłem na studia i w dużej mierze dzięki temu, co robię teraz, to te studia rzuciłem, bo po prostu wiedziałem, że nie będę chciał pracować w tym, co związane z tym, co studiowałem, więc była decyzja, mama mnie chyba z 2 lata na mnie była zdenerwowana z tego powodu. <laughs> Ale potem już się zrozumiała, że to była moja decyzja i że raczej bym nie był szczęśliwy, tak, i że była słuszna.
I że była słuszna.
A potem tylko kolejne lata mnie utwierdziły w tym, że była dobra.
Super. Ekstra. Dzięki.
Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, sam robisz. Mocno. Tak. Cały czas leciutko idzie. Dawaj, dawaj, masz zapas. Tak, jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze sam. Dopinaj, dopinaj. Tak, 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 tak. Jeszcze.
Ciągnęło i tak już się bałem dociągnąć kolejny raz, wiesz?
Bo ja też się puszczałem, ale jakbym musiał być z tobą, aż wiesz, tam i puściłem, nie?
Tak. A tu mi już tak pociągnęło i mówię, lepiej, żebym odłożył.
Wcale się nie męczysz.
W ogóle.
<laughs>
Mój głos się męczy najbardziej dzisiaj.
Wczoraj też, no.
Poświęcił wszystko.
Nawet głos.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze. Jest lekko, dawaj. Tak, tak. Zajebiście. Powoli. A już zostawię taką niepełność.
Dobrze weszło.
Dobrze.
Myślałem, że jeszcze jedno będzie
<laughs>
Powiem ci, że...
Mam dyntkę.
Nie da rady dzisiaj, co? Ciężko. Dobrze, że ja nie ćwiczę.
No, sobie dół wymyśliłam, to mam, nie?
Mocno!
Tak, dawaj!
Zajebiście.
Brawo.
Dobra seria. Nie no, czuję, że cyc spompowany.
Coś tu się rozebrał. Dobrze tam jest. Fajnie, fajnie, dobrze.
Dobrze, dobrze.
Nie ma lipy.
Ostatnie treningi w okresie masowym.
I widać, że te sushi wczoraj weszło. Co?
Dobrze weszło, no. Najadłem się jak trzeba, ciuchy opięte. Znaczy, że jest dobrze. Wiesz, u mnie organizm tak jakby też ten taki chill, który daje w tym czasie.
Ogólnie jak to jest dużo.
Myślę, o, nie ma tego rygoru, nie?
No.
I myślę, że głowa wtedy totalnie idzie.
Dobrze, że na wisie lepsze, to jeszcze, wiesz, wody mniej, kurwa, z tego wszystkiego.
Tak, tak, tak. A jeszcze dobrze, wiesz, znaczy dobrze pospałem. Spałem w sumie na takim łóżeczku, ale dobrze się wyspałem. Naprawdę.
Ten tank top dobrze też siedzi teraz.
Coraz mniejszy ten tank top.
Nie, tak lubię. Dawaj, dawaj. Jeszcze dwa.
Tak. Dawaj.
Dobrze poszło.
O ja pierdolę. Ucycę tak.
Widać, naprawdę masz.
Czuję naprawdę. Czuję dobrze.
Co, nie jesteś?
Tłuściochem ulanym nie jestem. Tak jak zawsze byłem na końcówce.
Jest dobrze. Tutaj Marek też już przygotowany do ostrej serii.
W trakcie tej masy nawet nie miałem tak, że wiesz, patrzyłem na swoją gębę i mówię, jak ja kurwa wyglądam tu. Taki pączek.
Ja tak nigdy nie miałem, wiesz.
Fajnie.
Nie, tak nigdy ci nie na... Nawet nie ma policzków?
Ja nigdy nie byłem inaczej. Nie pamiętam okresu w swoim życiu, nawet jak nie trenowałem na siłowni, żebym kraty nie miał na brzuchu.
A to ogólnie masz taką tendencję raczej do tycia, czy
No nie, właśnie
Nie.
bycia chudszym?
nie. Muszę strasznie dużo jeść, żeby mi ta waga szła.
Do bycia szczupłym.
I plus i minus, nie?
To dobrze i niedobrze.
Na redukcji plus, na masie minus.
No tak. Dokładnie.
Ale chyba wolałbym w twoją stronę, szczerze mówiąc.
I ja chyba też.
Bo jednego
Tu psychicznie walczysz, a tutaj to już...
no i redukcja jest krótsza, tak? No.
Tak.
Nawet jak ją zrobisz dłużej, no to 16 tygodni, niektórzy no może 18, 20, a jednak masować musisz dużo dłużej.
Tak, tak. I jednak wiesz, inna motywacja jest, psychika inaczej działa. Tutaj jak sobie uwalisz, że nie jesz, to nie jesz. A tutaj pewnych rzeczy nie przerobisz fizycznie.
A tu musisz.
Dokładnie. Dobra, to mamy zrobione teraz wyciskania, tak? No, a jakie wyciskania?
Na kamerze z Markiem gadaliśmy, nie wiem.
Okej.
Zobacz sobie.
Okay. Ale naprawdę, czuję się jakbym miał klatę jak Arnold Schwarzenegger.
<laughs> Trochę dzisiaj tak jest.
Chciałbym, żeby tak było.
Koszulka sensu.
Pozdro chłopaki, jeżeli to oglądają.
Do nich też trzeba pojechać.
Przejedziemy się zrobić trening, no.
Że ten, pod koniec.
Tomik się przygotowuje, także on chyba będzie na wrzesień startował w Polsce.
O.
Tak jak będzie te Classic Pro. Spoko.
Trzeba zobaczyć.
No będziemy pewnie na miejscu. Nie to jak Marek. Jeszcze! Dobrze, jeszcze. Jeszcze.
Sam.
Tak, tak, jeszcze.
Tak!
Jeszcze. Dawaj, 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 pchaj, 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 jeszcze jeden zrobię. Jeszcze. Dawaj, dawaj, dawaj. Pchaj, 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 pchaj. Tak.
Dobre.
Dobrze.
Ja mam przy plecach tak ciężko, jak robię sam, żeby te ostatnie powtórzenia jeszcze dopchać.
Tak. Albo tutaj tak samo, nie dasz rady już chuja, to jest tylko, wiesz, palcami ci ktoś pomaga.
Jak trenuję sam, to ciężko mam tak się dojechać samemu.
No mówię, na skali, tak jak wczoraj gadaliśmy roku, to masz tych powtórzeń x więcej, tonażu x
Inaczej w ogóle.
Dokładnie.
więcej, serii, wiesz, powtórzeń wszystkiego.
W skali miesiąca robisz dwa powtórzenia więcej na każdym treningu. Załóżmy, że to jest trening raz w tygodniu, to jest 8 powtórzeń w miesiącu, czyli jakieś...
Tak. A za każde powtórzenie to jest na przykład, nie wiem, no 100 kilo masz nawalone.
Tak. Sam. Jeszcze chodź.
Dajesz, dajesz. Mocno.
Tak. Dawaj. Mocno.
Brawo.
O kurwa. Myślę, ten zrobił 11, to będzie ciężko. Ja tu 11, a to 12, 13. O.
Dobrze poszło.
Zmęczyłem się. Co?
Tutaj poszedł lekki wał.
Tam piątka? Kurwa.
Co?
Ty, ale nie czułem nawet.
Nie czułeś?
Nie. Może temu, że się skupiłem.
Bo lewą masz silniejszą.
Może ta, ale nawet nie czułem, wiesz, odrobiny, nie?
Tu nie czuć tak mocno, wiesz?
No. Jakbym miał, myślę, sztangę, to bym poczuł. Albo hantla też.
No.
Tak. Tak, jeszcze. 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 Tak.
Dawaj, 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 dawaj.
Tylko to ile robimy?
Cenzura.
Pięknie, sutki pięknie zrobione, u mnie również.
Jeszcze zablokuję. Idealnie wycięte pod sutki.
Ja to zostanę przy tamtym ciężarze, który robiłem zawsze.
Tak.
Dawaj jeszcze. Mocno. Mocno.
I teraz tak.
Mocno, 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 tak. Z jakichś prosów, no. Ale zajebiście, bo tu sobie wchodzisz, nie? I przysiady normalnie lecisz.
Śmieszna maszyna. Ale ogólnie maszyny mają dobre, co?
Bardzo. Nie, ogólnie dobrze wyposażona jest ta siłownia. Sprzęt jest dobry. Miejsce jest odpowiednio. Ludzi nie jest jakoś natłok, może temu, że weekend. A my jesteśmy...
Ale jednak u nas weekend, a tutaj weekend to jest.
No. Idę się zważyć. A 114,7, ale to po dwóch posiłkach. No i spałem dzisiaj i tak nie za długo. Więc można powiedzieć, że ta waga, myślę, że się oscyluje 112 kg, jak z rana mam, to dużo. Zobaczymy we wtorek.
Normalnie jakby się oliwki dał.
Ale się zmęczyłem. Dałem z siebie wszystko.
Tak.
Bardzo dobre 2 dni treningowe. Jeszcze tego nie skończyliśmy, ale już jestem zadowolony. Trzeba częściej takie kampy organizować.
Tak, teraz w Białymstoku.
Teraz w Białymstoku. Druga edycja.
It's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am, I'm making a new plan, rearranging.
Właśnie wstawiam Instastory z chłopakami. Trzecie ćwiczenie na klatkę, czy w sumie to już jest ogólnie czwarte ćwiczenie. Wyciskanie na kącie 45 stopni na Smithie. Zaraz zobaczymy, jak to tak już pośrednio barki z klatką, góra klatki. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda.
No tu można śmiało to 120. Mocno, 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 mocno. Pchaj, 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 pchaj.
Dawaj!
Góra, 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 dawaj. Tak.
Dobre.
4, dawaj mocno. 5, mocno. 6, dawaj, mocno jeszcze. Mocno, mocno, mocno.
Jeszcze.
Dobra. Góra, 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 sam, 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 dawaj, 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 pchaj, pchaj.
Kurwa!
Tak.
Lekko idzie tam, słuchaj.
Jeszcze, jeszcze, dawaj, dawaj! Jeszcze! Jeszcze! I za tatusia!
Dawaj!
<laughs>
Daj mi dyszkę mi daj, wiesz? Dyszkę, dyszkę, dyszkę.
O. Zmęczyłem się troszkę. Tylko delikatnie.
To już skończyłeś tutaj.
Tak.
Dobrze.
Chciałem to zapieczętować ostatnim dobrym setem.
Oliwka.
<laughs> Kosmos. Nie, a tak serio.
Płaczesz po ciężkim treningu.
Strasznie piecze. Mam jakiś toksyczny pot.
Zostaw, nie trzyj myszka.
Tak mi oko piecze, człowieku, od tego.
Idź przemyj oko.
Nie, na razie robimy szybko dwa ćwiczenia na triceps.
Co tam teraz?
Z jednej, z drugiej. Co teraz?
Triceps.
Ale co?
Press down, press down.
Okej.
Press down. Tyle.
Press down.
Weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making.
Lecimy z kolejnym ćwiczeniem, zrobimy takie krucyfiksy, prostowania. Nie wiem w sumie, jak to będzie wyglądało, tak jak na załączonym obrazku. Chyba jednorącz będziemy robić jeden, drugi, jeden, drugi, jeden, drugi, jeden, drugi.
My body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing. I already learned that lesson.
Dobra.
Tego do filmu nie wrzucamy.
Czego mam nie wrzucać?
Hamowy nie wrzucamy.
Dobra, teraz hamowa.
Jebać to.
To, co lubicie najbardziej?
To ja dostanę opierdol najwyżej.
Wszyscy dostaniecie ogólnie, nie tylko ty.
Pierwszy lecisz?
Ja nie dostanę.
<laughs> Ty nie dostaniesz, to ten.
Tak?
Ja jestem
Jest
Dobra, kurwa.
wolny.
pierwszy.
O ja pierdolę, ale to będzie ważyć, ty.
Wolno.
Nie, no bo pojebało się.
Dawaj, dawaj.
Tyle to nie.
No tyle właśnie.
O!
Ja to robię z pauzą.
Co?
Jak jestem taki mniej ten.
Z gównem, kurwa, ty.
Ja śmieję się.
Tego nie róbcie w domu. Ani na siłowni. Przytulanko. Dawaj, dawaj.
Tak, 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 dawaj, dawaj.
Ale już ma.
<laughs>
Popatrz, kurwa, do ostatniego sekund cisnę, kurwa.
Ło! Uhu. O stary!
Chyba było ci dobrze.
Ale te hantle później to takie, że nie możesz ich donieść. O Jezu! O!
I co to było?
Nie wiem, ale fajnie było.
<laughs> Plac zabaw.
<laughs> Ale pompa, ty. O Jezu.
Pokaż się, pokaż. Dawaj tam napnij ten. Łapę. Dajesz.
Dawaj jeszcze. Tak.
Sam.
Dawaj.
Sam, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak. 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 Zajebiście.
Dawaj, główki sam, już sam, dawaj!
Tak, jeszcze. Tak. Jeszcze. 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 O kurwa.
Jak takie ten.
Ty, ja dalej dochodzę.
Takie ludki.
Naszym barkiem go.
Dalej dochodzę do siebie. Tlenowo.
Proszę tutaj zaprezentować się.
Mi jeszcze oliwka doszła.
No, mocno, mocno jest.
O, dobra, dawaj. Robisz ostatnie i idziemy.
Presja czasu, presja ciężaru.
Tak. Idzie.
Bardziej na boki.
Tak. Dawaj. Dawaj. Sam robisz, mocno, mocno. Mocno. Nic nie waży, dawaj, dawaj. Tak. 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 Jeszcze. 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 Tak. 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 Chodź tu, człowieku, niższy bary. Ja pierdolę.
Nie mogę mu pomóc, bo...
Okej. Jesteśmy już po jedzonku. Każdy wziął sobie co chciał. A teraz idziemy na jakiś deser, kawę. Szczególnie dla dziewczyn.
Tak, ty deserku nie dostaniesz.
Miło spędzanie czasu. Okazało się ogólnie, że wziąłem bilet powrotny, zamówiłem na jutro dopiero, ale nie zostajemy tutaj, po prostu zrobiliśmy zwrot, no i pojedziemy sobie trochę później, co w sumie przełoży się na to, że możemy teraz tą kawę wypić, bo tak byśmy musieli być już w pociągu.
Jakby są plusy i minusy.
A myślę, że wyszło całkiem okej.
Tak, 4 parki.
Nie musimy się śpieszyć. Tak jest.
Fajnie.
Miła atmosfera, dobra ekipa. Idziemy na kawę.
Czas wracać do domu.
Jak wrażenie?
Wrażenia super. Gorzej z wrażeniami samej podróży aktualnie, ponieważ mamy takie taboreciki. Ale myślę, że to będzie tylko do Warszawy, a później już będzie spoko.
Będą ładne widoczki.
Smacznego.
No miejsca to tu dużo nie ma.
Nie mam dużo mięsa?
Miejsca.
Mięsa mam. Miejsca nie mam.
No, tak się stało, że będziemy stali. Pół na pół.
Tak.
Nie mamy wody.
Zapomnieliśmy wody. 3 godziny bez wody. To tak mnie suszy. A jeszcze po jedzeniu to na pewno będzie bardziej.
Mam nadzieję, że na dworcu coś kupimy za wodę.
Musimy. Jesteśmy w końcu w Warszawie. Udało się kupić wodę. Myślałem, że uschnę. Dalej w sumie jest mi sucho, więc się napiję. Co, czekam na Flixbusa, który się spóźnia. Jakieś 9 minut w domu będziemy po 23.
24 prawie.
No, prawie 24 jeszcze muszę iść po psa. Także wrócę sobie jeszcze pół godziny z buta, może o pierwszej będę na chacie. Jutro mnie nie ma. A nie, w sumie jestem, bo mam personalne. A treningi personalne również, jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam. Kontakt na maila albo Instagrama. Czekamy. Zjem jeszcze sobie posiłeczek we Flixbusie. I co? I to tyle. Nie wiem, czy już było zakończenie z chłopakami, czy nie było.
Jeszcze nie.
A jak nie było, to jest teraz. Dziękuję wszystkim za oglądanie, za łapki. Bardzo mocno mnie to wspiera i pozwala algorytmowi ruszyć troszeczkę do góry. Wszystkie komentarze, które piszecie i za subskrypcję, bo to również pozwala mi się rozwijać. Także dziękuję i widzimy się już niebawem. Na razie.